Wybudować nowy park, gdzie no, ludzie no, by mogli chodzić na spacerki z rodzicami, gdzie byłyby zwierzątka.
Mógłby zrobić więcej ośrodków sportowych. Chciałbym też ożywić serc, obu, serce miasta, zaoferowania do, dla młodzieży i dorosłych e, jakiś rozrywek.
Bardzo dużo jest do zrobienia dla studentów tutaj w Opolu. Mianowicie pierwszą podstawową rzeczą jest polepszenie transportu dla studentów. Przypomnę, nasz uniwersytet, pod naszym uniwersytetem nie ma żadnego przystanku autobusowego. Mamy Wydział Wychowania Fizycznego na naszym uniwersytecie. Niestety baza sportowa tego wydziału jest bardzo uboga i jest konieczność budowy hali sportowej.
Powinien zezwolić na zrobienie windy w ratuszu, co już jest od dawna, że tak powiem, no, brane pod uwagę.
Na pewno szkoda by było pracy, którą włożyliśmy przez ostatnie pięć lat, co zresztą widać na, e, tutaj na boisku. Dziewczyny się poświęcają. Szkoda by było tego zaprzepaścić, więc liczę na to, że siatkówka w Opolu nie upadnie.
Utalentowanych artystów i muzyków w Opolu nie brakuje. Trzeba ich tylko wyciągnąć na, na wierzch, na światło dzienne i pokazać światu. Także myślę, że jeśli już coś mógłby wymyślić dodatkowego nowy prezydent, to może jakąś taką salę do grania prób dla zespołów, której brakuje w Opolu. Nie ma takiej ogólnodostępnej jakiejś darmowej salki.
Żeby w mieście Opolu było więcej mieszkańców. I to jest moja gorąca prośba, żeby wszystkie swoje działania skupić na tym, żeby tych ludzi tutaj ściągnąć, zatrzymać i y, przeciwdziałać y, potężnej fali emigracji.
Zniżki dla rodzin z dziećmi na różne e, imprezy, baseny, place zabaw i tym podobne.
No przede wszystkim doprowadzić do zbudowania południowej obwodnicy. I jeszcze druga rzecz, żeby w przypadku przebudowy placu Kopernika nie likwidować miejsc, które tam są dla autokarów, bo to jest wyjątkowa sytuacja, że miasto ma w centrum możliwość przyjęcia turystów.
Współpraca władz Opola z uniwersytetem w formie i promocji, i pomocy stypendialnej dla studentów, jak to się działo do tej pory, to będzie to, czego będę oczekiwał od nowego prezydenta.
Hospicjum, hospicjum jakieś większe i tego, żeby było dla starszych ludzi.